Nagrywa się, nagrywa się. Powiedz coś. Okej, działa. Ready. <laughs> Dobra, no to kolano to jest nowy odcinek yy, Fall Guysów i gramy sobie z Kimim.
Mhm.
Tak, to jest, no.
<laughs> Nie, cześć, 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 siema ludzie, tu, tu Kimiksak, witajcie na moim kanale, tylko że to nie jest mój kanał.
<laughs>
W dzisiejszym odcinku zrobimy baner z Fall Guysów.
Wait, wait, co? O nie. <laughs> To jest gówniana mapa.
Widzę, ale co to jest za mapa?
Ale jesteśmy w ostatnim rzędzie, to jest... Ta mapa jest...
No cóż, przegryw w życiu, przegryw w grze.
Ta mapa ma fajne elementy i ma wkurzające elementy, ale w sumie lubię tą mapę.
Opisałeś moją osobowość, co? Jo, jak mnie uderzył.
Nie no, jak spadłem, dobra, zostałem oskamowany przez grę.
Radosnie. No co mnie pchasz?
<gasps> O! Jaki save? Co to było? O ej! <laughs> Siema.
Siema, ale...
<laughs>
A, dobra.
Szósty, dobra. Dobra, ale mówię ci, na luzie finał, na luzie finał. On, któ- którą godzinę mają ci Amerykańcy?
Oj, wątpię.
Dwunastą. Oni dopiero co powstawali.
Dlatego wygrają.
Wygramy.
Gdzie, gdzie jest moja postać? Jak palec mnie zasłonił, co jest? Myślałem, że to środkowy.
<laughs> Ja, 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 się zastan- <laughs> ja się też zastanawiam, gdzie ty jesteś, ale dobra, dobra, patrz, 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 niszczymy, niszczymy konkurencję. O kurde, nie, to ja zostałem zniszczony przez młotka.
Nie wiem jak ty, ale ja już kończę trzecie kółko.
Nie wiem jak ty... O nie, ty jesteś przede mną. Dobra, nie, mogę się nie zakwalifikować, tak szczerze.
Tak? Tylko że moja postać się kładzie i właśnie mnie wyprzedziłeś.
Tak naprawdę nie mam gamingowego komputera, gram na laptopie.
Tak naprawdę gra na mikrofali. Wybaczcie, widzowie.
Tak naprawdę jestem trzeci. <laughs> Niszczymy. Niszczymy konkurencję, Kimi. Mówię ci.
No normalnie. Postawujemy między nami fasolkę.
Tak na luzie ich wszystkich robimy. Na luzie.
Mówię, to moc, moc furasa, moc furasa.
Dokładnie. Goście, ja tak nam gierę skeruję.
Ale ja jestem robotycznym furasem, więc wiesz, mam większe szanse.
O Boże, nie, tylko nie ta mapa, nie, nie.
Dudek, dudek. Nie tylko szanse mam większe.
Nie. No więc jest strategia, żeby uprzykrać ludziom życie, czyli wchodzenie na te niebieskie. Żeby płakali. I ja właśnie to robię.
Co? Ej! A to spada, okej.
No.
Nie.
Tutaj ludzie bardzo lubią trollować.
Nie.
Eee, śnieżki się zderzyły. Pomocy!
My mamy... My mamy przetrwać. Ja myślałem, że my mamy...
Tak, my mamy przetrwać trzydzieści sekund. Po tej rundzie może, może przetrwać osób my, wie, mniej niż potrzeba na finał nawet.
Ja specjalnie skoczyłem.
Właśnie jeden gościu na moich oczach zeskoczył do, do otchłani. O, przed... Dobra, zginąłem. <laughs> O Boże, dobra, Seesaw. O G mapka, która była na poprzednim odcinku z Fall Guysów, który nagrywałem z dwa lata temu. <laughs> Więc...
Wtedy był jeszcze dziewczyną, widzowie.
Tamten odcinek nazywał się Koniec z Furasami. Jak widać, do czego doprowadza internet po moim skinie, to... <laughs>
Furasy kontratakują, proszę, zrób to.
Tak. Ej, ej, to jest dobra nazwa odcinka, dzięki Kimi. Dobra, przeżyte?
Czy ty powiedziałeś przerzutę?
Nie, tam ci nie chce zdychają na luzie.
Nie, pierwszy jestem.
Nie, jest gościu przed tobą nieco.
Gadasz głupoty.
Okej, dobra. Gaming. Dobra, czwarty.
Ja byłem pierwszy, ale nie przejdę.
No, no właśnie. Kimi, nie, widziałem to, widziałem to, nie.
W ogóle chłop ma skina Among Usa z kostką.
Z kostką? W sensie z masłem czy z serem?
Z kostką, kuźwa, ludzką, kością, chłopie.
A ten!
A nie kostką masła.
O, Among Us Impostor! Nie!
O Boże.
Uh, count the fruit, avoid the rising line when the screen shows the quantity of type of fruit, stand on the tile matching that fruit to survive.
Grałeś w to? Licz ile jest owoców i tego sobie jest więcej.
Musisz policzyć owoce i jeśli ci wskoczy na przykład cztery, no to musisz skoczyć na pole, którego były cztery. Kolega powiedział, że wie, co w tym robić, po czym yy, powiedział, dobra, na, na kokosa. Wszyscy skoczyliśmy na kokosa łącznie z nim i wszyscy odpadliśmy, bo nie ogarniał. Raz, dwa...
Kogo? Jankosa?
Dwa i jedna, y, dwie borówki i jedna ta. Jedna gruszka.
Jak?
Dwie borówki, jedna gruszka.
Ej! Jaki...
Dwie borówki. Na borówki zestań.
Ja odpadłem.
Odpadłeś? Nie, czy ty naprawdę nie wskoczyłeś? O Boże.
No, bo ja sobie grałem po tym.
Dobra. Y raz, dwa banany, trzy banany, trzy banany, dwa czerwone, jeden zielony. Czerwone, jeden zielony. Cztery, a no to cztery banany były. A, myślał, że przeżyje. <laughs> Zginął. Tragiczną śmiercią. O Jezu! Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery borówki, raz, dwa, trzy, trzy, trzy gruszki i dwa kokosy.
Trzy gruszki.
Mm, cztery, bo... dwa kokosy.
Czemu ty?
No i widzisz?
A.
<laughs>
No co?
Ja nie umiem zapamiętać ze wzroku. Ja i, w sensie czasem, czasem mam dobrą pamięć wzrokową, ale ja wolę sobie powiedzieć, bo słuchowcem jestem bardziej, jakby nie patrzeć.
Ej, czaisz, że ja myślałem, że po prostu wskakujesz na to, czego jest najwięcej?
Proszę heksagon, proszę heksagon. Tak! Dobra, <laughs> dobra, easy win będzie.
Spoceniec, spoceniec.
Cicho.
Witajcie moi drodzy na pokładzie, tutaj wasz kapitan Kimi. Dzisiaj będziemy oglądać Kudę, Kuby Weldudka grającego w Heksagona. Ostrzegamy, jest on wielkim spoceńcem.
Dobra.
Czy mnie wywaliło? Czy mnie wywaliło?
Chcieli mnie... Nie! O kurde, dobra. Jest problem teraz. Duży, solidny. Przesolidny.
Czy ty mnie iry... Co się dzieje?
Nie! O! Dobra.
Widzę, że dobrze się bawisz.
<laughs> Czy widzę, to jest yy, duże nagięcie rzeczywistości?
Eee, fałsz.
<laughs>
Eee, telefon do przyjaciela. Nie dasz rady na żółte, musisz na niebieskie. Eee, żartowałem, jesteś super człowiekiem, nie zmieniaj się.
Wait, czy oni naprawdę tutaj...
Powinieneś wygrać. Chociaż mnie to boli.
No, i wygrańsko. Na luzie, ponieważ jestem epic gamerem w tą grę, rozumiesz? Dwunasty win do kolekcji.
Poceniec. Dobra, pomiń to, nie chcę się patrzeć na furę.
<laughs> Nie no, musisz.
Nie, ja mam swojego.
<laughs> I boom. Piękne.
Piękna animacja kończenia. Oczywiście, że jest winowane, bo... No.
No, jak mogłoby być inaczej? Ty jesteś przecież...
Jak mogłem dokładnie. I tak na sam koniec odcinka dodałem wam nagranie z mojego ulubionego trybu, czyli łapania pingwina. I nie, to wcale nie jest mój ulubiony tryb, dlatego zachęcam do oglądania do końca, ponieważ jest tam mały, ciekawy bonus.
Dlaczego pingwin miałby się znajdować w dżungli z bambusami?
To jest dobre pytanie, bo są z Madagaskaru i wszyscy o tym wiedzą. Prawdziwe pingwiny są, są z Madagaskaru. Aha, on, jego tu, tu nie było ostatecznie, okej. Nice. Już.
Wow, trzymałeś sekundę go.
Uciekł!
Chyba się wywr- wywróciłeś się chyba, wiesz?
No. Właśnie widzę. Ten skamer mnie ten.
Ty jesteś jakiś... Ty, bo ty przegrasz przez to, że go upuściłeś.
No, właśnie to widzę.
Nie, Dudek. Furasie.
Okej. On tutaj może spaść, dokładnie. Okej.
Dawaj, dasz radę. Jeszcze tylko dwadzieścia osiem sekund.
osiemnaście, dwa, trzy. Nie! Nie! On go wziął!
Masz, masz. Nie!
Nie mam go.
Dudek!
Nie!
Dudek!
Nie!
Tu biegnie, obok. Tu!
Nie widziałem.
No co? Przegrasz przez to.
Nie! Nie! Trzy mi zabrak... Nie! Nie! Gówno, nie da się w to grać. Ta gra jest niegrywalna.
Gówno.
Ta gra jest niegrywalna.
Zak- zakończ na tym odcinek. Zakończ odcinek tym słowem.
Dobra, dobra, zrobię to. Ta gra jest niegrywalna, jest to totalne gówno.
Gówno.
Dokładnie, no. Nie wiem, no. Jakieś... A, właśnie, wychodzę.
Gówno.
Wychodzę, zapomniałem wspomnieć, ta gra to jest totalne gówno.